Na ekranie, jak to teraz zrobić?
Nadajesz na żywo. No, <laughs>
Właśnie.
nie ma na razie.
To już leci, tak?
Tak, teraz Czarek jest.
Tak, to już leci. Chyba leci.
Takiej właściwie osób.
A tutaj na dole, tutaj jest taki plus koło tego mikrofonu.
To?
Mhm.
Udostępnij ekran.
Czyli też mają na. No, czyli A udostępnij ekran, Czarku.
Czekaj. No co z tego, że udostępnię? Nie, bo tutaj muszę coś innego zrobić. Trwa. Czekaj, tutaj zaraz top chat. Dobra, tu musi być coś. Musi być jakiś link, który edytuj, tu jeszcze mogę zrobić.
Ale to tylko szczegóły, no właśnie.
Nocne rozmowy. Dobra, Kasia, podaj mi swój ten do YouTube'a ten login.
Dobra, tylko muszę wejść, bo nie pamiętam, ale to jest, już ci wchodzę. Na pewno jest at.
Małpa.
Mhm. No, green time out. G, R, E, E.
Czekaj, bo mi nie chce pisać tu, nie wiem dlaczego. G, R, E, nie chcę pisać, tu muszę. Dziwne. G, R, I, E, N, T, I, M, E.
R, E, E, N, time, T, I, M, E.
Co dalej?
O, U, T, Out, O, U, T.
Jak? O, U, T. A, time out.
9026.
9026. Zapisz. Dostałeś coś gdzieś tam?
No właśnie patrzę.
O, zakończono transmisję.
Ej.
A nie, zakończ transmisję to jest. Jeszcze nie, dobra.
No tutaj, czekaj, mam w powiadomieniach, ale tu nic w powiadomieniach nie mam. Nawet nie mam mentions. No mentions yet.
Czarku, a ta po lewej stronie, tam gdzie ta <clears throat> drabinka jest, tam nic nie ma w ogóle jakiejś opcji.
No kamera, transmisja, kamera i zarządzanie.
Nieaktywne. To nieaktywne.
Czekaj, Czarek, czy ja w ogóle ja cię mam subskrybowanego? No muszę cię mieć.
Ale zakończymy transmisję. Zrobimy to tak.